Cześć, witaj, z tej strony Lena, Retro Mama. Gramy trzeci mecz czwartej serii naszego mundialu saszetkowego, czyli otwieramy ostatnią grupę okładek z naszego boksa, którego fragment widzisz tutaj. No i co? Zobaczymy, czy będzie tak samo emocjonująco, jak było w trzeciej serii, gdzie musieliśmy robić dogrywkę, czy zdobędziemy karty, na których mi by zależało, żeby była chociaż jedna karta. Przecież to jest aż 400 kart w boksie, żeby się trafiła chociaż jedna karta z numerem od 1 do 9 w albumie. Naprawdę byłoby miło. Ta saszetka robi za hotel all inclusive dla zwycięzców. Oj, co tu się wydarzyło? Jest kod. Dobra, ta idzie sobie na bok. Kody wędrują do boksa. Odwracamy. Oj, gdzieś mi tam śmignęła jakaś karta, że jest chyba logo. Odwracamy. No i sprawdzamy. Tym razem w jednej było. Tym razem w jednej było. Zaraz. Dobrze, może odwróćmy sobie od razu, żeby już nie było przekładania. O. W jednej było logo, ale w tej karcie pod kodem była tylko jedna karta, tu były dwie do odwrócenia. No i dobra, zobaczmy, co tutaj się wydarzy. Mamy defendera kontra środek boiska. 203 do 218. Prawa strona, jednak coś tu się dzieje, że te saszetki z prawej strony są takie mocne. 220 do 202, no dobra. Urugwaj, honorowo. 220 do 213. O dobra, powiedziałam, że prawa strona mocna. Mamy bramkarza z Anglii. 213 do 215, a jednak mamy remis. 231 do 225. Brazylia nie zdobywa tym razem punktu. Loga nie grają. Zatem mamy remis. Game Changer 282, mocna punktacja Hazarda i 233. No nie, nie było szans, żeby wygrać z tak mocną kartą. I 264 do 268. Jaką mamy sytuację? Ano mamy sytuację taką, że mamy 4 do 4. Zatem karty, które nie punktowały, odkładamy sobie tu. Tak. 4 karty punktowane. Dobrze, 4 karty czterech zawodników, którzy strzelali gole. Dobra, mieszam.
Musimy rozegrać dogrywkę. I nie wiem, czy pamiętasz, ale w poprzedniej serii też coś takiego robiliśmy i to będą zawodnicy, którzy... Będę musiała tą jakoś oznaczyć, bo tam mamy Szczęsnego, więc się łatwo pamięta. Będę musiała jakoś tą saszetkę oznaczyć, że tu też będą zawodnicy, którzy mają po 2 gole na koncie. Dobra, no to sprawdzamy. 220 do 215, 231 do 268. Oj, tutaj 220 do 235, mocno. 282 do 218. Czyli mamy również w tej serii dogrywkę w meczu numer 3, tym razem o losy dwóch saszetek naraz. Dowiesz się o wynik, poznasz wynik w kolejnym odcinku. Obserwuj Retro Rodzinkę, emocjonuj się razem z nami, baw się razem z nami. Trzymaj się ciepło, do zobaczenia, pozdrawiam, Lena, Retro Mama.